Szanowni Państwo, to, że przed chwilą zostało zagłuszone wystąpienie na temat zamordowanego Charliego Kirka, jest absolutnie skandaliczne, choć nie aż tak skandaliczne jak to, choć nie aż tak skandaliczne jak to, że europosłowie Lewicy i KO podczas upamiętnienia czci jego pamięci nie wstali w Parlamencie Europejskim.
Nie to, nie to, nie to.
Jest to tym bardziej obrzydliwe, że to jest 30-letni mąż i ojciec dwójki dzieci zamordowany postrzałem w tętnicę podczas publicznego spotkania i to jest człowiek, który przede wszystkim był otwarty na dyskusję, właśnie na nie przekrzykiwanie się, ale spokojną, merytoryczną dyskusję z każdym, kto tylko chciał z nim podyskutować. Nikogo nie obrażał, logicznie rozmawiał. Problem polega na tym, że przekonywał całe rzesze ludzi do tego, że wbrew ideologii gender są dwie płcie, że ideologia
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Anna Maria Żukowska z klubu Lewicy, bardzo proszę.
Czemu tak kłamiesz?